Czołem, kochani, szczęść wam Boże. Jak działa Trójca Święta? Chcecie o tym wiedzieć? Tak więc mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. Pewnego razu brat Andrzej, który był katechetą, miał duży dylemat. Jak dzieciom wytłumaczyć na najbliższej lekcji, czym jest i jak działa Trójca Święta? Długo się zastanawiał, aż postanowił, że w ramach zajęć zabierze je ze sobą do swojej kuchni. No i tak jak postanowił, tak zrobił. Zabrał się w kuchni za przygotowanie, słuchajcie, nie uwierzycie, precli. Ktoś powie, precli? Dlaczego, chcąc mówić o Trójcy Świętej, robił brat z nimi precle? Ano robił je dlatego, ponieważ kiedy precle już wyszły, mówi do dzieci tak. Z Trójcą Świętą jest podobnie jak z preclami. Mamy jeden długi kawałek ciasta, a tak naprawdę precel składa się z trzech części. I tak jest z Trójcą Świętą. Jest jedna, a składa się z trzech osób. W uroczystość Trójcy Świętej czytamy słowa z Ewangelii według świętego Jana i słuchamy o tym, co Pan Jezus powiedział w rozmowie do Nikodema. Posłuchajcie. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Oto słowo Pańskie. Brat Andrzej, katecheta z naszej historii, uczył swoje dzieci, że precle mogą być pomocne do zrozumienia Trójcy Świętej. Wiele osób miało już różne trudności, jak wytłumaczyć Trójcę Świętą. Święty Patryk na przykład tłumaczył, że Trójca Święta jest jak koniczynka. Niby są trzy liście, ale jest jedna koniczyna. Jak właściwie zrozumieć Trójcę Świętą? Czym ona jest? Co tam się dzieje? Jak ona żyje? Posłuchajcie.
Przecież jest Bóg Ojciec. I ten Bóg Ojciec z całej swojej miłości wypowiada swoje słowo, które my znamy. To jest Pan Jezus, to jest Jego Boży Syn. I miłość doskonała Pana Jezusa odpowiada doskonale miłością Jego Ojcu. Ale że doskonała miłość nigdy nie jest bezowocna, tak mamy owoc ich miłości, Ducha Świętego, który też doskonale na doskonałą miłość odpowiada. I w tym momencie mamy już całą wielką relację miłości. Bo Bóg jest miłością. W Bogu zawsze jest miłość, bo Bóg jest miłością. I tak działa Trójca Święta. I kiedy my patrzymy na nią, to wiemy, że Bóg nas umiłował i uczymy się tej miłości. Bo żyć miłością to znaczy żyć na wzór Trójcy Świętej. Jak jeszcze można zrozumieć Trójcę Świętą? Pisał o tym chociażby starożytny chrześcijański pisarz Tertulian, który uczył, że Trójca Święta to takie, można sobie wyobrazić, jest jak źródło. Bóg Ojciec jest jak źródło w wysokich górach żywej wody. I ta woda, jak wypływa z tego źródła, to po pewnym czasie staje się wielką rzeką. I Syn Boży jest jak ta rzeka. On jest od Boga Ojca, pochodzi od tego źródła. I jak tak płynie przez cały kraj i go nawadnia, to w końcu staje się wielkim jeziorem, a może i nawet morzem, nad którym ludzie żyją, w którym wszystko się dzieje, wielkie życie, który napełnia życiem okoliczne miejscowości. Jest jak Duch Święty, który pochodzi od Ojca i Syna. Ciekawe wyobrażenie. I tak też można sobie pomyśleć o Trójcy Świętej. Okej, mam nadzieję, że teraz już wszyscy wiemy i rozumiemy, że Trójca Święta to jedno wielkie, nieustanne działanie miłości, które w niej zachodzi. Mam nadzieję, że teraz już mamy jedno wielkie K P W. I taka prośba, a może i zadanie dla was. Podziękujcie Bogu, że jest wśród nas obecny z całą tajemnicą swojej Trójcy Świętej. Powiedzcie Mu nawet taką prostą modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Dziękuję wam. Do zobaczenia. Szczęść wam Boże.